Cześć wszystkim, dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z Waszej ulubionej serii, czyli kolekcje widzów. Totalnie byłam zaskoczona, ile maili do mnie przyszło, ponieważ wystarczy ich jeszcze na jakieś 4 odcinki, ale posłuchałam też Was piszących w komentarzach pod ostatnim filmem. Będzie kolekcji więcej na jeden odcinek, z 8 przechodzimy w tryb 10, więc dwie kolekcje więcej. Też postaram się za bardzo nie komentować za długo, żeby te filmiki były troszeczkę krótsze. No i postanowiłam jednak nie polecać mang, ponieważ ja jestem totalnie w lesie, jeśli chodzi o nowości, o jakieś zapowiedzi, o premiery, które były niedawno, więc ciężko mi po prostu polecić coś z nowszych tytułów, a wiadomo, że te nowsze są dostępne. Więc ja jako osoba, która zbiera zazwyczaj stare serie, niedostępne, ciężko w ogóle możliwe do kupna, to stwierdziłam, że polecajkę zostawię Wam, widzom, więc mam nadzieję, że się nam to uda. Chciałam jeszcze trochę bardziej Was zaangażować w te odcinki, więc proszę polecajcie w komentarzach mangi osobom, które dzisiaj na odcinku się pojawią. Jeszcze z takich ogłoszeń parafialnych, jeśli chcesz wziąć udział w tejże serii i wysłać zdjęcie swojej kolekcji, to na tego maila, który teraz jest przede mną oraz na tego, który będzie umieszczony w opisie, wyślij je razem ze swoim nickiem i ewentualnie zdaniem lub dwoma, jak zaczęła się Twoja przygoda z mangą i anime, głównie z mangą. Więc tak, to jest z takich głównych informacji, najważniejszych, a teraz myślę, że już nie przedłużam i przechodzimy do pierwszej kolekcji. No i pierwsza kolekcja należy do Agnieszki. Jak tutaj widzę, mamy mnóstwo JPF-u oraz Waneko. No i tutaj Agnieszka się mnie zapytała właśnie w mailu, jak założyć kanał, w sensie od czego zacząć, co zrobić, co nagrać. Powiem na własnym przykładzie. Ja kiedy zmieniałam content, że tak powiem, bo kiedyś zaczynałam od fandubów, potem stwierdziłam, że chciałabym nagrywać o anime i mandze. Kiedy zmieniałam content, to moje pierwsze filmy takie vlogowe to były kolekcje przypinek oraz unboxingi paczek z mangami i właśnie na tych filmach tak jakby obywałam się z rozmawianiem do kamery, więc co trzeba, aby zacząć nagrywać? Po prostu telefonu, aparatu, kamery, czym będziecie nagrywać. Więc to jest to, co ja mogę powiedzieć z doświadczenia. Jeśli czujesz, że chcesz zacząć po prostu nagrywać, to zrób. Jak nie spróbujesz, to się nie okaże, czy Ci się to spodoba, czy było warto, więc to takie kilka słów ode mnie. No, a tutaj już Kolekcję widzieliśmy. Tutaj Agnieszka chciała też, aby polecić jej jakieś lekkie yaoi, więc tak jak powiedziałam, możecie polecać. Kolejna kolekcja jest od Cezarego. Jest ona naprawdę bardzo, bardzo ogromna. Trochę szkoda, że zdjęcia są w tak słabej jakości, ponieważ trochę się tutaj odbija i nie da się dojrzeć w niektórych miejscach, jakie tutaj są tytuły, ale nieważne. Widzę, że tutaj właśnie Cezary jest idealnym przykładem na to, jak pięknie wygląda kolekcja, kiedy zbiera się tomik po tomiku, kiedy te serie są długie i kiedy ma się właśnie w pełni je uzbierane, bo to robi potem wrażenie, kiedy tych tomów jest naprawdę tak dużo. I mamy tutaj również drugie zdjęcie od Cezarego, tutaj znowu w takiej witrynie. Naprawdę zazdroszczę Ci, że możesz takową posiadać. Ja po prostu nie mam z przyczyn technicznych możliwości, aby sobie kupić regał z drzwiczkami, a naprawdę by mi się przydało, bo wtedy rozwiązałby mi się mój problem z szczurami i podgryzaniem mang. No, więc tutaj naprawdę super to wygląda. Mamy również wiele, wiele figurek. I tutaj mamy kolekcję od Dimitra. Mam nadzieję, że to dobrze przeczytałam. W każdym razie kolejny przykład na to, że długie serie prezentują się po prostu cudownie. Mamy tutaj przewagę jednak JPF-u, czyli shounenowy, seinenowy chłopak, więc naprawdę mi się to bardzo podoba. Naprawdę zadziwia mnie to, jak ludzie mogą mieć zupełnie różne gusta. Na drugim zdjęciu mamy znowu Studio G, Waneko, Hanami. Waneko czy Waneko? Zawsze mam problem, ale chyba Waneko, nie? No, naprawdę bardzo fajne serie, więc... O, i teraz tak patrzę, że mamy również książkę Metro i czy twój nick był właśnie inspirowany autorem, daj znać. Więc okej, o i te karty kolekcjonerskie od JPF-u, tutaj akurat z Shingeki, mega mi się podobają, ale wiem, że nigdy ich nie będę miała, bo ja nie robię u nich zakupów, więc ciężko mi będzie, żeby takowe zdobyć. Następnie mamy kolekcję od Julkot-chan i tutaj właśnie pisała, że ma bardzo małą kolekcję, ale chciała wysłać, no i bardzo dobrze. Chciałabym właśnie w tym momencie podkreślić to, że nieważne jak duża jest Wasza kolekcja, czy ma 5 tomów, 50 czy 500, możecie ją wysłać, nic nie stoi na przeszkodzie. Ja ją umieszczę tak czy inaczej w filmie, bo dostawałam naprawdę mnóstwo pytań o to, czy mała kolekcja również może się tutaj pojawić, więc tak, może i mam nadzieję, że już tego pytania nie dostanę w przyszłości, bo naprawdę miałam niezły spam na jednym z live'ów.
Okej, tutaj mamy dużo JPF-a oraz Waneko znowu i w zasadzie głównie to, więc również takie przygodowe, fantastyczne serie, trochę bardziej na poważnie, jeśli chodzi o Driftersów i Hellsinga. Hellsinga oglądałam anime i powiem Wam szczerze, że to było jedno z moich pierwszych anime w życiu, więc wyobraźcie sobie, jakie były moje odczucia po tym seansie, po prostu <sighs> nigdy tego nie zapomnę i naprawdę bardzo trudno doczekałam końca. Ciężko mi to było już potem oglądać. Kolejną serię mamy od Kiki i tutaj kolejny raz mamy to super zastosowanie przypinek, że one są jakoś tak dziwnie przyklejone na regał. Mega mi się to podoba, ale u mnie by to raczej nie przeszło, głównie też przez szczury, które wskakują mi na półki, a głupio by też wyglądało, gdyby przypinki szły tylko jedną półką, ale naprawdę zazdroszczę Wam, że możecie tak rozwiązywać dekorowanie pokoju, regałów. Naprawdę super to wygląda. Tutaj znowu mamy przewagę studia JG oraz Waneko. Prawie uzbierana seria Kuroko's Basket. Daj znać, czy już upolowałaś te tomy na tej promocji, czy to było kupowane na bieżąco i jeszcze nie zdążyłaś sobie uzupełnić. No i tutaj głównie widzę, że są takie shonenowo, shoujo serie, głównie jednak shoneny, więc już widzicie, co możecie polecać, coś bardziej takiego shonenowego dla Kiki. No okej, i lecimy, myślę, że dalej. Jeszcze muszę zwrócić uwagę na tą figurkę Yuriego. Kocham Yuriego, dlatego muszę zwrócić na to uwagę. No jakieś tutaj zakładeczki jeszcze leżą, więc naprawdę super. Kolejna kolekcja należy do Kundzi i zrobiła nam taki super kolażyk. Mam nadzieję, że Wy też widzicie go tak dobrze jak ja po zmontowaniu tego filmu. I tak, tutaj mamy bardzo, bardzo dużo Waneko, ale widzę również, że lubisz troszeczkę yaoi, więc naprawdę super. Nie wiem, dlaczego doceniam ludzi czytających yaoi, ale po prostu czuję się tak jakby częścią większego społeczeństwa, jeśli o to chodzi. Twórzmy normalny fandom yaoi. <laughs> Okej, dobra, i tutaj mamy Bungo Stray Dogs, o którą serię też naprawdę wiele osób mnie męczy. Ja mam te 4 tomy, ale jeszcze ich nie przeczytałam, okej. Tutaj również widzę, że podziękowania od Waneko, więc robisz u nich zakupy. Naprawdę spoko. Dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję naprawdę, że ten filmik będzie dla Was dobry w odbiorze i od razu będziecie mogli mi dać znać, czy wolicie formę poprzednią, czy tą dzisiejszą i wtedy zdecydujemy, jak to dalej będzie wyglądać. No i jeszcze chciałam dodać, że Kundzia tutaj do mnie napisała w mailu, że swoją przygodę z mangą zaczęła dzięki Sailor Moon, bo kiedy była mała, zbierała gazetki związane z tą serią, więc naprawdę bardzo, bardzo super. Następną kolekcję mamy od Livii, tutaj również dostałam dwa zdjątka, na górze troszeczkę Kotori i tak, niech się teraz każdy wypowie o Perfect World, bo ja jestem naprawdę na takiej linii środkowej między dobra kupuj, a szkoda kasy, bo naprawdę wiele, wiele takich sprzecznych zdań, opinii słyszałam, czytałam, czy to na Instagramie, czy gdzie indziej, więc niech wszyscy teraz się wypowiedzą o Perfect World, czy to warto kupować, bo naprawdę podstawa tej fabuły, że chłopak jest na wózku inwalidzkim, bardzo mi się podoba, ale też słyszałam, że jest to bardzo, bardzo naiwna historia i główna bohaterka jest irytująca, więc wypowiedzcie się. Boku no Hero Academia, czyli coś, co lubię i tym bardziej lubię właśnie przez musicale. Jeśli oglądaliście ostatni film, to wiecie, a jeśli nie, to odsyłam do oglądania. Właśnie związany z Boku no Hero Academia. No i tak, na drugim zdjątku mamy znowu Gdy zapłaczą cykady. Myślę, że to jest bardzo popularna seria, bardzo się z tego cieszę. Muszę też w końcu to uzupełnić, bo mam aż jeden tomik. I tutaj znowu muszę zwrócić uwagę, że przypinki są rozwiązane w zupełnie inny sposób między tomami. Przeczytam jeszcze to, co Livia dopisała mi w mailu, tak w ramach ciekawostki. Moja kolekcja mang liczy obecnie 102 tomy. Wysłałam już ją parę miesięcy temu, lecz nie została użyta w filmie. Będzie mi bardzo miło, jeśli jej użyjesz i spełnisz moje małe marzenie, więc tak, bardzo się cieszę, że mogłam spełnić to Twoje małe marzenie. Następna kolekcja jest od Manges i tutaj mamy znowu rodzaj tych mniejszych kolekcji. Bardzo mi się takie podobają, bo są takie urocze i po prostu wracam pamięcią do czasów, kiedy ja zaczynałam zbierać mangi i kiedy to było takie super, każdy nowy tomik. Tak, tutaj mamy mnóstwo Studia G podzielone na pół z Kotori, czyli pierwsza taka kolekcja w tym odcinku, w której jest dużo tomów Kotori. I tak, Junko widzę też prawie cała uzbierana, więc brakuje Ci Star Like Words. Dla mnie Star Like Words, jeśli jesteśmy już przy tej autorce, było takie średnie. Te dwa tytuły, które tutaj widzicie, czyli Książę Przepisów i Konbini-kun, bardziej mi się podobały, naprawdę, z ręką na sercu. Ale może też miałam takie odczucia przez to, że przeczytałam to po Neon Sign Amber, który po prostu jest cudowne, więc jeśli nie macie, a lubicie yaoi takie troszeczkę mocniejsze, to bardzo polecam. Mam wiele tytułów, które Ty masz, ale które jeszcze czekają na przeczytanie, więc wiadomości od Manges również dostałam małą notatkę. Mangi zaczęła zbierać 1 lutego, specjalnie zatrzymała sobie paragon z Empika, więc no super pamiątka, jakby tak nie patrzeć. Jeszcze dopisała. Mogę jeszcze dodać, że nosiła ona tytuł Coś między nami, czyli to była jej pierwsza manga. Wybrałam ją, ponieważ od dawna oglądałam anime w tej właśnie tematyce, więc widzę, że tutaj seanse yaoistyczne shounen ajowe są zaliczone i przeszłaś już na tą jaśniejszą stronę życia, czyli mangi. Jestem naprawdę bardzo z tego szczęśliwa. Przechodzimy już do przedostatniej kolekcji. Tutaj mamy zdjęcie od Mrs. Shoto.
I to, co jest pierwsze na planie, według mnie, dla mnie, mnóstwo figurek oraz te zaklejone obrazkami półki, regały, super to wygląda i fajnie właśnie się prezentują te wyłożone pocztówki na półkach. Kurczę, nie pomyślałam, żeby coś takiego sobie zrobić. Może odgapię, zainspiruję się tym zdjęciem. Tak, tutaj mamy znowu wiele, wiele różności tak naprawdę, bo mamy Waneko, Studio G, Kotori, mnóstwo wszystkiego, czyli taki miszmasz, to co lubię najbardziej. No i tak, tutaj mamy znowu wiele shonenów, przygodówek, fantasy, ale są i romanse, co ja naprawdę bardzo pochwalam. Okej, no to przechodzimy już do kolejnej kolekcji, bo tutaj mogliście już również ze mną popodziwiać. No i mamy ostatnią kolekcję, również kolażyk zrobiony przez, mam nadzieję, że dobrze to wypowiem, Via Seo. I tak, tutaj to, co wcześniej właśnie mi się rzuciło w oczy, kiedy przeglądałam tę kolekcję, wiele japońskich tomików, co mi się naprawdę bardzo podoba, wiele jednotomówek Waneko, ale również i jajców, i dużo Kotori, i po prostu można by tutaj się rozwodzić na wiele, wiele tematów, ale też takie starocie The End Angel, Hellsing, no naprawdę mi się to podoba, że Twoja kolekcja jest tak totalnie zróżnicowana. Daj znać, czy te mangi po japońsku czytasz po japońsku, czy jest to tylko w ramach takiego smaczka w kolekcji. Bardzo jestem tego ciekawa, czy w innych językach mangi również czytujesz. Możesz się pochwalić właśnie w komentarzu, bardzo bym się ucieszyła. No i tak, tak jak powiedziałam, jest tutaj dużo różności, wiele, chyba w zasadzie praktycznie wszystkie możliwe wydawnictwa, poza tymi właśnie starszymi, nieistniejącymi. No dobrze, też kolekcja bardzo śliczna, super wygląda, pewnie masz ten regał taki z kwadratami, co nie? <laughs> Okej, więc tak, to było już ostatnie zdjęcie. No i mam nadzieję, kochani, że taka forma filmu Wam się spodobała, że no jakoś udało mi się zrobić krótszy ten odcinek. Jak powiedziałam w trakcie, dajcie znać, czy fajniej, kiedy jest mniej kolekcji, a ja się bardziej rozgaduję, czy fajniej jest tak, jak było dzisiaj. W komentarzach polecajcie mangi osobom, które dzisiaj wystąpiły ze swoją kolekcją, żebyście się jeszcze bardziej mogli zaangażować w tą serię, ponieważ w zasadzie wy ją tworzycie, bo bez waszych zdjęć nie byłoby jej. Taka jest prawda. Wy tworzycie tą serię, ja tutaj tylko jestem prezenterką, że tak to mogę ująć. Więc tak, dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Zapraszam do wszystkich linków w opisie na mojego Instagrama, gdzie prawie codziennie dodaję Insta Stories i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!